Cześć, witam wszystkich serdecznie, z strony Artur. Jadę tu do klienta, do miejscowości Żukowo-Wawrzonki. Wiozę do niego adapter do kukurydzy Kemper o numerze 460 Pro. No, zostało jeszcze do przejechania jakieś 3 km. I będziemy sobie działać z rozładunkiem. Słuchajcie, dojeżdżam praktycznie tutaj do klienta, skręcam teraz w lewo, w prawo. Muszę troszeczkę tutaj się nadłożyć. O, fajnie. Dobra. Dobra, dzień dobry, witam, witam.
Dzień dobry. Proszę pana, pan pojedzie sobie tam do przodu ładnie za dom, cofnie i elegancko tutaj ustawimy.
Tak?
I tu zdejmiemy, okej?
Aha, dobrze, dobrze. Dobra, fajnie.
Pan jedzie.
Chyba wszystkich obudziłem za wcześnie. <laughs>
No od czwartej już chodzimy.
Aha, to fajnie, kurde. Ja też od czwartej. To jeszcze poprawić?
No bo żeby pan się wyłamał.
No, no.
My zawsze to tam jechali, nie?
To... Aha, dobra. A to jakoś tego.
Pan powiedział na siódmo i siódmo.
Co? Siódma, no raczej, no bo <laughs> jakoś tamtego to raczej staram się być. Jak mówię, że na godzinę, to czasami coś się wydarzy, nie?
To jeszcze te ciągniczki jadą i to gdzieś do jakiejś komunalki.
No nie wiem, czy to komunalki, no to małe takie, tam jeden ma 75 koni, drugi ma 50 koni, nie? Jeden idzie tutaj niedaleko do
Zabrali Fenda, jest arbus
<laughs> Arbo i ten, Aupax.
i się sprzedaje.
No i sprzedaje się, ten jeden jedzie na suwałki, ten zielony. Jeszcze właśnie i tak się.
No i teraz tak, sprzeda dzisiaj Fenda za milion, to już musi być klient przy tej gospodarce, koniunkturze co jest.
No, no zgadza się.
To jest tragedia. A takiego arbuza, no to ktoś sobie ciułał, ciułał, to inaczej człowiek jeszcze sobie kupi na emeryturce go, nie?
I będzie dalej ciułał. <laughs> No, słuchajcie, macie długie widły?
Mamy krótkie, ale sobie damy radę, bo podjedziemy widłami, za środkowy tam złapiemy, najwyżej taki łańcuch mam fajny do ramki i ona nam nigdzie nie poleci.
No bo, no, bo to dosyć, bo to jest ten większy ten.
A ona tak to nam wytrzyma. To tam pod ten pierwszy belkę nam łapie, nie?
To ma. A to jak tamten już złapie, to już pasuje. No bo jakby nie złapało, to jest tragedia wtedy, nie?
No to będziemy patrzeć, nie?
Bo to ma 3 tony chyba, nie? O kurde, nie wiem, czy złapie.
2900.
No.
Kawę robimy?
Nie, nie, dopiero zładujemy.
Ale zrobimy?
Zrobimy, zrobimy. Można robić, to właściwie to się trochę przestygnie.
To wodę to się tam u nas szybko gotuje.
Szybko.
Zdejmiemy już i będziemy robić.
Dobra, tylko żeśmy to ładnie zdjęli. O, sorry.
Ona tylko tymi pasami jest?
Proszę? Tam z tyłu też jest, nie, to tak. Za droga maszyna, żeby na dwóch pasach była. <laughs>
Dzisiaj powiem, że ta maszyna jest pewno nie tańsza jak ten traktor.
Nie wiem, czy dwa traktory starczą na tę maszynę.
No, bo 300, prawie 400, ponad 20, no.
No. No to nie, to braknie tam. <laughs>
No tak. No.
Ten New Holandzik przy...
O! Ten pas to później sobie odpinę, nie, bo tu pozapiąłem ten, żeby mi nie zleciało po drodze tę resztę. A to sobie później odepniemy, jeżeli nie przeszkadza. Bo tutaj by za to zapalę się, boję, żeby...
Weź za to.
Nie, bo to zdejmiemy tam chyba w środku.
Tak, ten pas to niech będzie, to on się trzyma przystawka, tak? To się trzyma przystawka z tym, to niech będzie.
No, bo tego to zapinałem, bo żeby mi nie zleciały te...
Ale ona jest do przystawki przypięta.
Tak.
Nie do jakiegoś tam...
O kurde, wiesz co, no tutaj ta burta nie pasuje na co dzień. I to kurwa będę musiał iść po młotek, poczekaj się.
A, nic nie siły, tylko młot.
Się z... Młotkiem, tak. Mhm. Nie sięgnie tam mi się zdaje. Za krótkie będą. Bo tutaj jest troszeczkę tego. No. Mhm.
Dobra, weź teraz na siebie. Nie, nie sięgnie.
Co?
Nie sięgnie.
Nie, nie. Aha.
Ja bym przywieźć przed duszem
Przedłużków nie macie.
Już
Aba za górę go złapać.
A, tam za górę to my już łapali jednego, to za górę.
Tak? Nie przechodzi. Nie, aha. No nie, bo to... Tarnowie to wsadzali na takich długich widłach jeszcze, nie? To osięgało tam. Taki nakładek nie macie, nie? Tak, żeby je włożyć, troszeczkę przedłużyć. Taki profil powinien być. Mhm. Mhm. Co pan myśli, tak to założyć? A ten jest znowu no to od tego, nie? Co powinno być do zabezpieczenia tych maszyn. Chyba że go masz mocno naciągnięty? Chyba że go jeszcze nie dobry, że go nawiniesz jeszcze trochę. Jeszcze, tak? Trzymam pana słowo, myślę, że będzie dobrze. A czy ładowarkę podniesie jeszcze?
No weź.
O, jeszcze tam w cięgu jest. Tak trzeszczy wszystko teraz.
Podejdź jeszcze Kuba do przodu, no bo co, no to już patrz, kurwa, mam jeszcze metr, no to bez sensu jest.
No, o.
Ale przesuwaj się.
O, widzisz, dobra. No tak jakąś siłę ma zawsze, nie?
Ma, ale na siebie Kuba, bo to się musi odbić od ziemi.
No.
No. Na siebie.
No i na siebie.
Do góry.
Tam zaraz nie poleciała za bardzo na siebie.
O.
Jeszcze do góry, do góry. Dobra, poczekaj, bo te klocki trzeba.
Ale... Poczekaj, już idziemy.
Słuchaj.
Już idziemy, zabieramy.
Lot.
Wiesz, bez lider, tylko trzeba po myślunku, nie?
A no właśnie. Nie, dobra, to już będzie dobrze.
Pomyślunek był, a słuchaj, wsiadłbyś do samochodu, byś ruszył? Żeby ona czy nie?
Mogę ruszyć. Mogę.
To będzie lepiej, bo to kawał musimy...
Się nie przestawiał.
Weź tę burtę i weź ten pas.
No.
Poczekaj, bo to jest na poważna rzecz, żeby spierdolił.
Ale to i tak nie...
Nie, on tylko odjadzie, on cofnie, on cofnie, a ty odjadziesz.
Ale kawałek od
Nie odjadę, jak? To jak bym musiał ponieść?
Ale nie, on cofnie tylko.
Nam chodzi, żeby się przestawić 20 cm tylko do...
Dobra, to nic tam nie.
Nie, no nie, ja mogę tylko od burty kawałek odjechać, wiesz?
Dobra, cofaj Kuba, wola boss. Prosto koła, nic nie kombinuj.
Nie, właśnie muszę trochę się odskoczyć.
No, dobrze, o dobrze, jest dobrze, teraz jest dobrze. Elegancko. No widzę, że na tamtym trzyma, ten taki zapobiegawczy już, nie? Się naciągnął. Ale lepiej podmuchać, nie?
Prosto Kuba, nie?
No i elegancko. I zaraz
No tak, to nic to by nie dało, ile by to trzeba do góry, żeby tego, nie? I Kuba, jak tego, to zaraz będziemy opuszczać, nie?
No, no.
I zostawiamy ją od razu w lewo. Wywinąć.
O.
10 cm na ciemno i dawaj ją tam pod sieczkarnię przodem.
Nie no, to w tą macie.
Dobra, opuszczaj już Kuba delikatnie.
No.
Tylko nic nie kombinuj, tylko opuszczaj, nie? Nie, ona na siebie mu się nie da już. Opuszczaj Kuba.
To jeszcze do tyłu.
Kuba, na siebie możesz trochę?
Daj na siebie, możesz nie dać. Bo za mało siły będzie miał, nie?
Już nie da na siebie?
To więc co, opuść delikatnie i ten. Jak się oprze, to znowu na siebie.
Ale ona, to nie chodzi o to.
Wolno opuszczaj.
Ta.
Już się chyba skończyła.
Aha.
Kuba, teraz daj na siebie, Kuba.
Teraz trochę...
Będzie miał lżej, wiesz?
Opuszczaj, opuszczaj na siebie, Kuba. Opuszczaj, nie cofaj, nie cofaj. No po co cofasz?
Ja nie cofam.
Dawaj jeszcze na siebie. Dobra, toś to my i tu ją można zostawić. Może stać.
Tak? Aha, no tak to.
Oczywiście. Opuszczaj całkiem na stopy i my sobie zajedziemy tutaj bez problemu, kiedy raz.
No fajnie, o dobra.
Niech stoi. Co będziemy kombinować?
No nie ma co, maszyna jest do podjechania, to...
Tam przystawkę używano, było to porażką.
No. Aha.
I teraz zdecydowaliśmy się na nowo, bo oglądaliśmy używano, ale to tam.
Aha. No jak się...
Nikt nie kupi, żeby postawił i żeby stało.
No, on pewnie. Nie, bo tak jak trzeba sieć i te... Trzeba robić, to trzeba zapierdzielać, nie? Nie ma co stoić.
Dobra, Kubuś, cofaj!
<laughs> Dobra. O. Pasuje. Ogarnięte. To. O. Dobra, to tylko moje.
A, tutaj jest chyba do złapania. Można by na to złapać chyba, nie?
Tak, tylko że jak to staro braliśmy, to używano właśnie nam złapali. No to jest właśnie, są tutaj te haki, nie?
No, no. I co?
Weź, no i tam wiesz, to była używana przystawka.
No, no, a tu to <laughs> lepiej tego dmuchać. Dobra, tu mam dla pana taki kodzik rabatowy do wykorzystania we sklepie.
To idzie.
Tam na kolejne zakupy.
1000 zł.
No, 1000 zł, tak. I
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.